Ty ci źle, ty tu się, ja tak bardzo kocham cię. Nawet gdy opuścisz mnie, zawsze będę kochał cię. Na tym gdzieś, byle gdzie, o tym łzy tu się mnie. Tobą być i z tobą żyć, nie w tym, nie w tym być. I źle, czy tu się, ja tak bardzo kocham cię. Gdy ty się to zmieniasz, to, to kocham cię, to gdy się bez słów, gdy to znów, gdy to to chcesz, gdy to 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 wiesz, ranie, tam ranie, to nic nie kochanie. Nie ty się, czy tu się, ja tak bardzo kocham cię. Nawet gdy opuścisz mnie, zawsze będę kochał cię. No tym gdzieś, byle gdzie, no tym łzy tu, tu mnie. Tobą być i z tobą żyć, nie w tym zawsze, nie w tym być. To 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 powiedzieć, to drugi, drugi ładne. Wiesz, te, te oczy. Ty, ty się, ty tu się, ja tak bardzo kocham cię. No tędy opuścisz mnie, zawsze będę kochał cię. No tym gdzieś, byle gdzie, to ty łzy, ty, ty tu mnie. Tobą być i z tobą żyć, ty w tym życiu być. To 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 razem, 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 do siebie. Ty się, czy tu się, ja tak bardzo kocham cię. Nawet by opuścisz mnie, zawsze będę kochał cię. A ty gdzieś, byle gdzie.